Siemaneczko, z tej strony Tuba. W dzisiejszym odcinku najnowszy 3-way 2.0 do GoPro, czyli ten taki tripod, kijek i wszystko w jednym. 2.0, jeszcze w środku. Tam się że będzie. Tu jest taki, żeby sobie na rękę założyć, żeby ci jakby ci nie wypadł, rozumiesz, żeby ci wypadł, to wiesz. O. Tylko to jest tak cienkie, że ja wiem, <laughs> tak średnio, nie? No ale zawsze to jakieś zabezpieczenie jest i to jest takie trochę elastyczne. Dobra, wyjmiemy to z ręki. Tak się rozkłada. W pudełku nie ma nic więcej, więc musisz mieć to akcesorium też, które się tutaj wsuwa. Ja nie mam GoPro, mam Osmo Action, ale to wszystko jedno, nie? Jakakolwiek kamera ci podejdzie, bo to jest uniwersalne. Proszę, już jest elegancko. Oczywiście tutaj w tym miejscu możesz sobie obrócić w drugą stronę. Także już jest, panie kolego. Ciach i ciach, i selfie time, i vlogujesz, i tak, i hajs z YouTube'a płynie grubą rzeką. I już masz na nowe Lamborghini, i na nowe wideo już masz na mieszkanie i tutaj... No, troszeczkę, zobacz, no troszeczkę się tak... Troszeczkę się jakby bujał. Dobra, można go szybko ustawić na tripod, jako tripod. O, i już. Ale to takie jest. Jak jest wieczny dzień, to raczej tak średnio. Chyba żebym go tutaj troszeczkę zwolnił. O. I ten czas. No jest dużo możliwości tutaj ustawień. Dużo więcej niż w poprzedniej części, znaczy tej wersji. Ale troszeczkę tak. Trzeba to dobrze ustawić, żeby się nie wykopyrtło. I tutaj, i tutaj można to poluzować, potegować, rozumiesz, rozumiesz. O, i w ten czas ci się... No fajna rzecz, taka przydatna, no ale jakby nie było... Tu się bardzo rusza, o nie wiem, czy to widzisz. Może teraz będzie widać. No ale masz taką piękną stabilizację w twoim najnowszym GoPro, że w ogóle ci to nie będzie przeszkadzać. Da się to jakoś w drugą stronę? Nie, no dobra, w tą. O. I tak, panie kolego, ale... Jak się ręce trzęsą, to będzie się trzęsł. Musimy mieć dobrą stabilizację.
No nie wiem, ten plastik jest taki. Składasz i masz takiego malutkiego. I takim malutkim też możesz sobie szmyrać. No taki... Przeedytowałem to wideo w Adobe w 8K, jak wygląda. Panie kolego, ja mam dobry komputer, to wiesz. To da radę, nie? Fajnie. Dobra, więc nie muszę się tak śpieszyć w sumie. Mogę nagrać ile chcę. Nie powiedziałem ci, ile to waży. Zaraz ci powiem, ile to waży, panie kolego. To jest bardzo ważna informacja. Ten plastik nam tutaj będzie. Bardzo. Weź to złóż. Essential, essential. 404, nie, co ja gadam? 245 gram. 400, 245 gram, no. Dobrze? Dobrze jest, panie kolego. Nie wiem, czy ja się tak drę. Widzisz, ja się przyzwyczaiłem, że mikrofon mam tam, a nie tutaj. I może być za głośno. Ja nie wiem, czy ja to w postprodukcji. Po co ty się tak drzesz, człowieku? I po co się tak tłuczesz, nie? Sorry. Może w postprodukcji uda mi się to zneutralizować. Chociaż mój skill, jeśli chodzi o postprodukcję, <laughs> nie jest za najwyższy. Przydałby się jakiś taki, wiesz, operator, który by to zdziałał. Ty, tak też można zobaczyć jako tripod. No to jest bardzo fajne. Pa. I tego robię ciach. Dlaczego to takie krzywe jest? A, może bym to krzywo zamontował. O, teraz. O. I pan. Fajnie, nie? No fajna rzecz. I to jest dość wysoko. Przyda mi się to bardzo. Panie kolego, trochę się to buja, ale jak postawisz, no to jest stateczne. Ty, przyda mi się to fajnie, można tak strzelać też i szybko postawić i już. I już, panie kolego. Albo tak, no to podchodzisz i... Dzień dobry, czy mógłbym z panem przeprowadzić wywiad? On ten czas... No, <laughs> tak widziałem wywiady robili ostatnio z kamerą. Nie wiem, która to telewizja, nie będę już mówił, ale facet z kamerą, dodatkowo miał taką wielką kamerę tutaj, na ten dosłownie facetowi. Tak. Ja to tak, co się trochę, to było to dziwne. Tak, może nie aż tak blisko, to kamera była większa, ale tak, no bardzo blisko, jeszcze takie zbliżenie. Bo to jakiś młody chłopak może nie wiedział, że jest w tej gigantycznej kamerze jest taki zoom, że zbierasz mrówkę z następnego osiedla. Bo to tak, tam taki lens, to nie wiem, o co to chodzi, o co to. Dobra, wow. No i tyle. Tyle. Essential. No jaki bajer? No to nie jest tanie, wiadomo. Można na pewno gdzieś dostać już w Chinach zamienniki, to na 100%. Jednak GoPro to GoPro, nie? Masz pewność, że będzie kompatybilne wszystko. Chociaż to jest, wiesz, to nie jest jakiś tam jakieś cuda. No kawałek plastiku.
Ale delikatne, delikatne. Ja czuję, że jakbyś tak harpaganem był, to byś mógł to złamać. To mi się najbardziej podoba. Tylko że wiesz, wietrzny dzień i... Może nie będę się powtarzał. To tyle. Zobaczymy, czy w 8K... Zapomniałem te mikrofony. Uda mi się to dobrze wyrenderować, przynajmniej obraz, bo ja dźwiękowcem nie jestem, więc u mnie jest dźwięk to tak średnio. Może mi trochę pomogły te mikrofony, ale ogólnie cacko.